Cześć, witajcie w Kryptoprasówce. No dzisiaj to już wzrosty rozkręciły się na całego. Wszystko pięknie na zielono, ETH ponad 10% wzrostów, nawet XRP plus 7%. Duże wzrosty od kilku dni na Tezosie. No, wygląda na to, że chyba hossa się faktycznie zaczęła. Justin Sun, nie wiem, czy pamiętacie o takiej kolacji z Buffettem, ona w końcu się odbyła. Co prawda po pół roku opóźnienia, ale była jednak. Gratulujemy. I na tej kolacji, tutaj jest zdjęcie z tej kolacji, był właśnie Buffett, Justin Sun. Nie wiem, czy tylko ja mam wrażenie, że wyglądają oni tutaj jak dziadek z wnuczkiem. To takie moje subiektywne spojrzenie. Oprócz tego był też Charlie Lee, twórca Litecoina, pani z Binance Charity, no i tych dwóch panów to jeden z nich z Huobi, a drugi z eToro. No na tej kolacji panowie sobie porozmawiali, szczegóły nie zostały poznane, nie chcieli ujawnić o czym dokładnie rozmawiali. Oczywiście każdy wyciągnie z tego jakieś wnioski, zastosuje we własnym biznesie coś od drugiego. Także fajnie. BitPay zamierza uruchomić kryptopłatności w sklepach stacjonarnych, a to wszystko dzięki współpracy z taką firmą, która już takie terminale posiada i posiada ich całkiem dużo, bo 100 tysięcy sklepów korzysta właśnie z tych terminali należących do tej firmy. Także BitPay ma tu szansę po raz kolejny zaistnieć. Poloniex w poniedziałek miał taki problem, że wprowadził aktualizację i ta aktualizacja miała błąd. Spowodowało to niewłaściwe wykonywanie transakcji. No i Poloniex został zmuszony do cofnięcia tych transakcji. To były transakcje z 12 minut pomiędzy 17:53 a 18:05 w poniedziałek. Teraz już błąd jest naprawiony i wszystko dobrze działa. Nie wiem, czy wszyscy są zadowoleni z cofnięcia tych transakcji. Pewnie ci, dla których to było korzystne, to nie za bardzo. Binance jutro uruchomi kontrakty niewygasające dla pary BAT USDT z dźwignią do 50 razy. Australia opublikowała niedawno coś takiego jak roadmap dla blockchaina. To jest taki dokument, który ma 50 stron i jest opracowaniem mówiącym o tym, do czego można zastosować w Australii blockchain. No i to jest dokument opublikowany przez Departament Przemysłu, Nauki, Energii i Zasobów, więc nie jakaś taka zupełnie nieważna instytucja.
Odnośnie tego dokumentu, w nim zawierają się branże, w których właśnie można wykorzystać blockchain i główne branże, w których Australia chciałaby go wykorzystać, to jest na przykład eksport wina. To jest dosyć znacząca gałąź eksportu w Australii. No jest to jeden z produktów, który przynosi największe zyski. No i dzięki blockchainowi można by kontrolować właśnie proces eksportu tego wina. Oprócz tego blockchain można by zastosować w Australii w branży bankowości, finansów oraz Know Your Customer, czyli przy weryfikowaniu klientów. Australia w tamtym roku bardzo mocno się posunęła, jeżeli chodzi o regulację blockchaina i kryptowalut. Wprowadziła zasady opodatkowania, zniosła podwójne opodatkowanie kryptowalut przy płatnościach. No i generalnie teraz ma aspiracje, żeby stać się liderem blockchain na świecie. No i z wiadomości to na tyle. Na koniec taki mały żarcik. Dlaczego ściany nie toczą ze sobą wojen? Otóż, ponieważ między nimi jest pokój. Logiczne, prawda? Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!